Dzień dobry, Katarzyna Bugajak z kadry szkoleniowej Kar-Group. Dzisiaj poruszymy temat siły argumentacji. Argument to element w rozmowie, który podlega analizie, ocenie lub dyskusji w kontekście określonej sytuacji lub zagadnienia. Może być używany w różnych dziedzinach. Chodzi o to, żeby uzasadniał pewne przekonania lub podejścia. Pojęcie, z którym się spotykamy, siła argumentacji, odnosi się do mocy argumentów, które są używane do przekonania innych osób lub przekazania pewnej perspektywy. Jaki to jest zatem dobry argument? Jest kilka ważnych cech, które powodują, że nasza argumentacja staje się przekonywująca i skuteczna. Przede wszystkim poprawność logiczna. Argument musi być logicznie poprawny i spójny, żeby przekonać naszego odbiorcę. Ta logika oznacza, że argument musi mieć poprawną strukturę i wnioskowanie. Inaczej mówiąc, wszystkie przesłanki muszą być zgodne z konkluzją, którą argument ma wykazać. Jeśli argument jest niespójny lub zawiera błędy logiczne, to jego siła przekonywania jest bardzo ograniczona albo całkowicie utracona. Celem argumentu jest skuteczność. Żeby nasz argument był skuteczny, musi być zrozumiały i łatwy do zaakceptowania dla odbiorcy. Dlatego tak ważne jest, aby unikać wszelkich skomplikowanych konstrukcji argumentacyjnych, które mogą być trudne do zrozumienia. Logiczna poprawność i spójność argumentu są kluczowe dla jego siły przekonywania, ponieważ wpływają na sposób, w jaki odbiorcy odbierają, interpretują i przyswajają informacje zawarte w naszej argumentacji. Aby siła przekonywania była jeszcze większa, argument powinien być poparty dowodami, faktami lub innymi źródłami. Poparcie naszej argumentacji w ten właśnie sposób pomaga uzasadnić i potwierdzić prawdziwość konkluzji, którą argument ma wykazać. Oczywiście w zależności od dziedziny, w której argument jest stosowany, te dowody mogą przybierać różne formy. Na przykład w naukach przyrodniczych istotne jest, aby były to wyniki badań naukowych, statystyki czy obserwacje eksperymentalne. W naukach społecznych zaś, takich jak socjologia czy psychologia, będziemy podpierać się wynikami ankiet czy badań jakościowych. To, co najważniejsze, to fakt, żeby te dowody były oparte na rzetelnych i wiarygodnych źródłach. Odbiorcy naszych argumentów muszą mieć pewność, że źródło, z którego pochodzą nasze dowody, są godne zaufania i posiadają kompetencje w dziedzinie, do której odnosi się argument. Weźmy tutaj jeszcze jeden przykład. Jeśli argument dotyczy tematów zdrowotnych, to źródło dowodu powinno być wiarygodnym źródłem medycznym lub naukowym. Nie ma wątpliwości, że argumentacja poparta dowodami i faktami jest bardziej skuteczna w przekonywaniu odbiorców niż argumentacja oparta na założeniach czy intuicji. Udokumentowane fakty i rzetelne źródła pomagają również przekonać odbiorcę do przyjęcia perspektywy, którą przedstawiamy, lub do przyjęcia podejścia, które prezentuje argument. Aby nasz argument był skuteczny, musi być dostosowany poniekąd do perspektywy i poziomu zrozumienia odbiorcy.
Bez zrozumienia argumentu odbiorca może nie dostrzec siły przekonywania lub całkowicie go zignorować. Aby argument był zrozumiały dla odbiorcy, musi być wyrażony w jasny i precyzyjny sposób. Zaś język, którego używamy w argumentacji, powinien być dosyć łatwy do zrozumienia i odpowiednio dostosowany do wiedzy czy edukacji naszego odbiorcy. Na przykład jeżeli argument jest skierowany do osoby, która nie ma doświadczenia w dziedzinie, do której się odnosimy, język powinien być przystępny i przede wszystkim wolny od specjalistycznych terminów. Warto unikać zbyt skomplikowanych argumentów, ponieważ mogą one wprowadzić jedynie zamieszanie lub zdezorientować odbiorcę. Istotne jest, aby uwzględnić perspektywę odbiorcy i jego punkt widzenia. Włączenie w argumentację tych kwestii, które są istotne dla odbiorcy, mogą pomóc zrozumieć i zaakceptować argument. Tym samym przechodzimy do założenia, że argument ma większą siłę przebicia, jeśli dotyczy tematu, który jest dla odbiorcy istotny, a co lepsze, interesujący. To jest bardzo ważny aspekt skutecznej argumentacji. Warto jednak pamiętać, że każda osoba ma inne zainteresowania, inne potrzeby i cele, co oznacza, że argumenty, które są interesujące dla jednej osoby, wcale nie muszą być przekonywujące i interesujące dla drugiej. Dlatego, żeby nasza argumentacja zyskała na skuteczności, warto dostosować ją do potrzeb i zainteresowań naszego odbiorcy. Można sobie tutaj zadać pytanie, co jest ważne dla tej osoby, jakie są jej cele, co ją motywuje. Na podstawie tych informacji wybrać argumenty, które będą interesujące dla danej osoby i będą miały wpływ na jej decyzję. Bardzo ważne przy tym jest też, aby wybierać oczywiście te argumenty, które nadal są istotne dla tematu naszej rozmowy. Czasami argumentacja może być bardziej skuteczna, gdy jest połączona z emocjonalnym zaangażowaniem. Używamy go tutaj do wzbudzenia w odbiorcy określonych uczuć. Dobrze przemyślany i poprawnie zbudowany argument, który łączy te czynniki, ma większą szansę na przekonanie odbiorcy i zwiększenie siły naszej argumentacji. Jest kilka sposobów, jak można wykorzystać ten właśnie emocjonalny aspekt w argumentacji. Możemy opowiedzieć historię. Opowiadanie historii może być bardzo skutecznym sposobem wywołania emocji i przekonania rozmówcy. Ważne jest oczywiście, żeby historia była związana z tematem argumentacji i łatwa do zrozumienia. Można wykorzystać tutaj historię innych osób, które doświadczyły podobnych sytuacji lub własne doświadczenia. Obrazy mogą być tu równie potężnym narzędziem w wywołaniu emocji. Można wykorzystać zdjęcia, filmy, rysunki, które ilustrują argumenty i wywołują pozytywne emocje. Bardzo skutecznym sposobem przedstawienia argumentów w sposób zrozumiały i emocjonalny jest zastosowanie metafor. Używanie słów ma tutaj równie kluczowe znaczenie, szczególnie tych, które wywołują emocje, takie jak radość, smutek, gniew czy strach. Może to pomóc w przekonaniu rozmówcy. Na przykład zamiast powiedzieć, że korzystanie z samochodu zanieczyszcza środowisko, możemy powiedzieć, że nasze działania wpływają na zdrowie naszych dzieci.
I wywoływanie empatii. Przekonanie rozmówcy, że my również odczuwamy jego emocje, może pomóc w zyskaniu jego zaufania i sympatii. Można powiedzieć, że rozumiemy, jakie emocje towarzyszą podejmowaniu decyzji i zrozumieniu punktu widzenia danej osoby. Podsumowując, siła argumentacji jest kluczowa w osiąganiu celów, ponieważ skuteczne argumenty pozwalają przekonać rozmówcę do naszych racji, bądź zmienić jego postawę lub zachowanie, a nawet wpłynąć na jego decyzję. Dobre argumenty powinny być logicznie poprawne, poparte dowodami i faktami i przede wszystkim zrozumiałe dla odbiorcy i interesujące. Emocjonalny aspekt również może okazać się skutecznym narzędziem w argumentacji, jeśli jest stosowany z umiarem i przede wszystkim poparty faktami.